Lecimy z rozdziałem. Zobaczymy, co tutaj, na, yy, co na nas tutaj czeka.
Dobrze. Jak może wyglądać to centrum kontroli?
Myślę, że będzie to duża, wzniesiona przez ludzi, to znaczy przez gobliny, konstrukcja.
Widzisz coś takiego? Yy...
U. O. Okej. No dobrze, tutaj nic nie mamy. O, pszczółki widzę, mogą zabierać tutaj. Okej, no to tutaj chyba tyle. Nie widzę, żeby gdzieś było jakieś wejście dla Knacka, małego, dużego, czy cokolwiek.
Dookoła nic, tylko same skały.
No spokojnie. Na pewno coś znajdziemy. Ach, jakieś chrabąszczaki.
A może myślimy życzeniowo? Jakim cudem ktoś by tu coś zbudował?
Ach. Okej. No to zobaczmy, co tam. O, udało się, super. Mamy to. Nauczyliśmy się nowych umiejętności. Ale tutaj na dole też coś jest. Gdzie nas to doprowadzi? Mhm. Po prostu na dół. Okej, no to lecimy dalej. Teraz w tą stronę. No, zbierz. O, ogromny.
Widzieliście?
O ja! Niewidzialne filary!
Wow. I nie, tutaj już więcej nie ma. Aha.
No dobra, tam zaraz pójdziemy. Sprawdźmy, czy tutaj gdzieś możemy wejść. Nie. Tutaj nic nie ma. Okej. A tu co nas? Nie, tutaj nic. Dobra, mamy to. Kolejne miejsce z filarami. Jedno, drugie, trzecie. Ło. Okej, w ten sposób. Dobra, mamy to. Jedno. Aha, czyli stąd będziemy musieli dostać się. Okej, czyli na odwrót. Raz, dwa i trzy. Szybki przeskok.
I także niewidzialny most.
O, chyba się udało. I coś uruchomiliśmy.
Patrzcie, kolejne platformy.
Więc okazuje się, że coś tu jest.
No dobrze, no to wychodzimy.
Nie widzę też związku z wyższymi goblinami.
Ja też nie wiem, o co chodzi.
Uf, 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 uf.
Mm. A, tam będzie trzeba się dostać innym sposobem. Mhm. O, udało się. A. I... No i wracamy. Z powrotem. Okej, co my tutaj mamy? Ło. Nic do zebrania na razie nie widzę. Okej.
Widzisz jakieś podobieństwa pomiędzy tym, co widzieliśmy w pracowni Jurika, a tym, co widzimy tutaj?
W pracowni Jurika były wynalazki, których kompletnie nie rozumieliśmy.
Racja.
Ło. Okej. Mamy jedno. Drugie. Ale chyba tylko... Hmm. Tu gdzieś coś jest. No dobrze, czyli... Aha, dobra.
Czyli tutaj trzeba przygotować jedno, drugie. O, chyba udało się. I na drugą stronę. A. I zebraliśmy. Tak, mamy. A. O, ładnie nam idzie. Tutaj coś jest do zebrania. Tam jest most. Dobra, najpierw może chodźmy tym mostem, zobaczymy. O, no i dobrze, tutaj poszliśmy, bo mamy skrzynię, a w skrzyni będzie sobie relikt. Okej, no to teraz w sumie w dół. Okej. Się rozprawiliśmy z żukiem. Szybciutko. Okej, oni są gdzieś tam u góry. No to my zobaczmy najpierw tu. Czy czegoś nie mamy. O, to nam da dużo? Nie, jednak nie, za, nie aż tak dużo, jak myśleliśmy.
Ha, dwóch naraz rozwaliliśmy, super. Mm. A to co, tylko tyle, czy coś więcej? Nie, tylko tyle w sumie. Czyli nic takiego. U, jak, jakiś mur.
Ej, jeśli gobliny potrafią robić takie sztuczki, może też potrafią znikać.
To wyjaśniałoby, dlaczego całe dekady nikt ich nie widział.
Okej, jesteśmy po drugiej stronie. Mm, tutaj. Okej. Aha, to ja prawdopodobnie... To co? Mogę ciągnąć to? Nie. No dobrze, sprawdźmy, czy tutaj mamy coś do zebrania. Aha, to jest duże, to nic. No to możemy wziąć. Okej, tu. I w sumie... O. Dobra, mamy to. I, i, i. Iść tam, czy tam? O, najpierw tu. Okej, mamy to.
Tych niewidzialnych elementów robi się więcej i więcej. Chyba musimy być coraz bliżej.
Okej. Udało się przejść mostek bez yy, spadnięcia. Okej. No to co mamy dalej? Tam jakaś jaskinia. Tutaj coś tam będzie. No ale nie bardzo się da tam wejść. Ale coś tam na pewno musi być, ale jak się tam właśnie... Okej, rozumiem. Czyli na pewno tu i jakoś tu. Ło, no udało się nam, super. Ukryte takie miejsce. Okej. Co my tutaj odkryjemy?
No, patrzcie na to.
Wow.
Niesamowite.
Wow, no.
To nie jest centrum kontroli.
Jakim cudem miasto wyższych goblinów przetrwało wojnę? To nie ma żadnego sensu.
Musimy znaleźć centrum kontroli. Na pewno znajdziemy tu jakieś wskazówki.
Przekonajmy się, dobrze?
To tu wyższe gobliny skrywały się przez dwieście lat.
Ukryte miasto.
Planując zemstę na ludzkości.
Zapiszę i na dzisiaj wystarczy.
Czas na rewanż!
Zapraszam na kontynuację jutro.